Szybki rozwój komputerów kwantowych pobudza wyobraźnię już nie tylko w obszarze zastosowań naukowych, ale coraz częściej w obszarze zastosowań praktycznych, np. na rynku finansowym czy w przemyśle farmaceutycznym. Jednak dziś spróbujmy zadać sobie pytanie, czy technologia quantum computing może nieść za sobą zagrożenia? Jeżeli tak, to jakie? I kiedy mogą stać się one realne? Ja nazywam się Robert Kleniewski i jestem architektem w firmie IBM. Naturalnym celem ataków wszelkiego rodzaju hakerów są zabezpieczenia kryptograficzne. Gdyby istniała technologia pozwalająca na swobodne i efektywne łamanie zabezpieczeń dla danych przesyłanych w sieci, tzw. data on transit, czy też danych przechowywanych na wszelkiego rodzaju nośnikach, data at rest, to większość systemów dziś użytkowanych zostałaby sparaliżowana. Przyjrzyjmy się, jakiego rodzaju zabezpieczenia kryptograficzne są dziś najczęściej używane. Ze względu na łatwość w zarządzaniu i łatwość w dystrybucji kluczy wykorzystywanych do szyfrowania, deszyfrowania, prym wiedzie kryptologia symetryczna. W tym obszarze najczęściej stosowane algorytmy to RSA, algorytm Rivesta, Shamira i Adlemana oraz ECC, Elliptic Curve Cryptography, czyli kryptografia oparta na krzywych eliptycznych. Ta druga jest nader interesująca, gdyż wszystkie sieci blockchain wykorzystują kryptografię krzywych eliptycznych do podpisywania i weryfikacji podpisu transakcji dokonywanych na kryptowalutach, czy też przy wymianie dowolnego rodzaju tokenów. Stąd osoba lub instytucja potrafiąca skutecznie łamać algorytm ECC, Elliptic Curve Cryptography, mogłaby przejąć kryptowaluty z dowolnego portfela. Dodam, że w internecie ECC coraz częściej wypiera RSA w zabezpieczeniu kryptograficznym kanałów do przesyłania danych. Wynika to z faktu, iż ECC wprowadza ten sam poziom zabezpieczeń co RSA przy znacznie mniejszych, krótszych kluczach. Jako ciekawostkę powiem, że atak typu brute force na szyfrogram ECC zabezpieczony kluczem o długości 256 bitów jest porównywalnie trudny jak atak na szyfrogram RSA przy znacznie dłuższym kluczu o długości 3072 bitów. Im dłuższy klucz, tym dłużej trwa proces szyfrowania czy też deszyfrowania wiadomości.
Zatem czy komputery kwantowe są właśnie tą technologią, która pozwala łamać zabezpieczenia oparte na RSA i ECC? Pytanie powinniśmy chyba zadać nieco inaczej. Czy istnieje algorytm na komputery kwantowe ułatwiający to zadanie? Odpowiedź jest niepokojąca, niestety istnieje. Już w roku 1994 matematyk z MIT Peter Shor opracował algorytm kwantowy do faktoryzacji dużych liczb, co teoretycznie ułatwia złamanie RSA. Trudność w złamaniu RSA wynika ze złożoności obliczeniowej obecnie stosowanych algorytmów dla faktoryzacji dużych liczb. Inaczej mówiąc, znalezienie takich liczb pierwszych, których iloczyn stanowi wartość podaną na wejściu algorytmu, jest niezmiernie trudne. Oczywiście dotyczy to liczb odpowiednio dużych, np. takich, które składają się z 1000 cyfr i więcej. Obecnie stosowane algorytmy klasyczne mają złożoność eksponencjalną, algorytm kwantowy Shora wielomianową. Jest to olbrzymia różnica. Najbardziej wydajne komputery mogłyby nie poradzić sobie z faktoryzacją dużej liczby przez kilka milionów lat. Algorytm Shora mógłby to zrobić w kilka godzin. Jest jednak inny czynnik dodatkowy determinujący przydatność algorytmu Shora. Dotyczy on ilości wymaganych kubitów, czyli kwantowych bitów. W algorytmie Shora, żeby wykonać faktoryzację liczby zapisanych na n bitach, potrzebne jest około 2n idealnych kubitów, 2n plus 3 w zależności od implementacji. Oznacza to, że dla liczby zapisanej na 2000 bitach wymagany byłby komputer kwantowy posiadający aż 4000 idealnych kubitów. Takich komputerów kwantowych jeszcze nie ma. Intencjonalnie podkreślam idealnych kubitów, gdyż musimy być świadomi, że każdy działający obecnie komputer kwantowy takich kubitów nie posiada. Inaczej mówiąc, każdy kubit jest obarczony aktualnie pewnym poziomem błędów. Wniosek jest jeden. Algorytm Shora obecnie raczej nie ma zastosowania praktycznego. Co nie oznacza, że analogiczne algorytmy są obecnie opracowywane w środowiskach naukowych. Przykładem może być algorytm kwantowy GEECM opublikowany przez Daniela Bernsteina. Analogiczne próby stworzenia algorytmów kwantowych podejmowane są w przypadku ECC. Stąd ani RSA, ani ECC nie są uważane za algorytmy odporne na ataki z wykorzystaniem komputera kwantowego. Konkludując, praktyczne zastosowanie obecnie działających komputerów kwantowych w tym obszarze jest raczej mało możliwe.
Postawmy sobie pytanie, kiedy możemy spodziewać się komputerów kwantowych o wystarczającej ilości kubitów, charakteryzujących się małym poziomem generowanych błędów. Jak zawsze w takich przypadkach jakakolwiek predykcja może być raczej zabawą, ale podejmijmy to wyzwanie. Przeanalizujmy, jak wyglądał rozwój komputerów klasycznych od tranzystora po pierwsze procesory oferowane komercyjnie. Otóż pierwszy tranzystor został zbudowany w 1947 roku. Pierwsze komercyjne układy scalone powstały w 1960, po 13 latach prac badawczo-rozwojowych. Firma Intel wypuściła pierwszy czterobitowy procesor Intel 4004 w 1971 roku. Mijają więc 24 lata do momentu zbudowania uniwersalnego procesora. Zakładając, że rozwój komputerów kwantowych będzie miał tą samą dynamikę rozwoju co rozwój komputerów klasycznych, to może po 20-30 latach powstanie komputer kwantowy, który na tyle będzie uniwersalny, że będzie potrafił łamać obecnie wykorzystywane algorytmy kryptografii asymetrycznej. Mówiąc bardziej poważnie, już teraz pracuje się nad kryptografią, jaka będzie odporna na ataki związane z wykorzystaniem komputerów kwantowych. Interesujące są szczególnie projekty dostępne na stronach openquantumsafe.org. Dodatkowo wiemy, że organizacja NIST również przygotowuje się nad standaryzacją algorytmów kryptograficznych, które będą odporne na ataki związane z wykorzystaniem komputerów kwantowych. W tym miejscu należy zaznaczyć, że wiele państw również powołuje specjalne zespoły zajmujące się tą problematyką. Należą do nich tacy giganci jak USA, Rosja, Chiny, Izrael, Szwajcaria. Konkludując, dziś komputery kwantowe nadal nie są zagrożeniem dla obecnie stosowanych algorytmów kryptografii asymetrycznej. Jednakże w innych obszarach zastosowań, takich jak symulacja zachowań rynku finansowego metodą Monte Carlo, komputery kwantowe mogą się świetnie sprawdzić. Ja na dziś dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnych sesjach.